W tym odcinku Kreatora Smaku zabieram Was w podróż do słonecznej, cudownej Italii. A skoro o Italii mowa, to nie mogłoby być inaczej, jak gotowanie z rodowitym Włochem. Mój przyjaciel Antonio zaprosił nas do swojej kuchni. Już za moment pokażę Wam, jak przygotować łatwy, prosty i bardzo smaczny włoski makaron. Zapraszam. Antonio, przede wszystkim bardzo Ci dziękuję, że zgodziłeś się wziąć udział w nagraniu tego odcinka Kreatora Smaku. Powiedz, jak Ty wspominasz Włochy? Bo ja kiedy zawsze przychodzi mi na myśl Italia, myślę o makaronie, myślę o słońcu, myślę o pachnących pomidorach. Jakie są Twoje wspomnienia z dzieciństwa?
No, makarony ja lubię najbardziej, pizza, a my oczywiście gotujemy też ryba, mięso, no, różne desery, no fajne rzeczy.
Fajne rzeczy, okej. Dzisiaj zależy nam na tym, żeby pokazać, że kuchnia włoska nie jest kuchnią trudną, nie jest kuchnią, gdzie potrzebujesz jakieś wielkie kwalifikacje, że każdy z nas może przygotować danie kuchni włoskiej. Dzisiaj przygotowujemy makaron. Może powiedzmy, co potrzebujemy do przygotowania potrawy.
Michał, dzisiaj robimy bardzo prosty makaron. Robimy spaghetti linguine alla puttanesca. Linguine alla puttanesca.
Linguine alla puttanesca.
Mam prawdziwe włoskie
Produkty?
produkty, krojone pomidory, oliwe martinesi, to specyficzne oliwy, są trochę słodkie i gorzkie i to są bardzo dobre do robienia spaghetti puttanesca. Później mamy kapary, bardzo dobre, czosnek, anchois i peperoncino.
Peperoncino.
Takie krojone. I oczywiście tu mamy świeża pietruszka.
Ok, czyli mamy makaron, mamy pozostałe składniki, gotujemy wodę.
Woda mam tutaj, mam sól morski.
Odrobinę soli morskiej.
Sól morski.
A poczekaj, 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 zanim zaczniemy cokolwiek, najważniejsze w tej potrawie jest wino.
Oczywiście.
Kiedy ja gotuję potrawy kuchni włoskiej z moim przyjacielem Antoniem, wtedy zużywamy 2-3 butelki wina. Nie wiem, jak to się dzieje, bo w przepisie zazwyczaj jest jeden kieliszek. Okej, to ja posiekam pietruszkę, a ty może zajmiesz się kolejnym tematem.
Oczywiście, Michał. Podajemy oryginalny włoski olej z oliwa extra vergine.
Teraz, Michał, zaczynamy podać czosnek. Kroimy na pół ten ząb.
Na pół. Tak.
Jeszcze raz.
Jeszcze jeden.
To jest już robione i to jeszcze i wystarczy.
Okej.
My gotujemy teraz na 5 osób.
Ok, czyli na patelni jest oliwa z oliwek, jest pokrojony grubo czosnek. Smażymy na dość wysokim gazie na początek, z tego względu, że chcemy zamknąć smak czosnku w sobie. Kolejnym elementem naszego sosu są oliwki i kapary.
Te kapary.
Zarówno oliwki, jak i kapary są bardzo bogatymi składnikami mineralnymi.
I dajemy te peperoncini krojone. I na końcu dajemy te anchois.
Anchois. Dajemy tylko odrobinę, na dobrą sprawę odrobina anchois nie zrobi wielkiej różnicy, natomiast da odrobinę fajnego posmaku.
Teraz dajemy trochę te dobrego wino, ale ja nie daję dużo, dlatego będziemy pić tę resztę.
To dobre wino, tak jest. I w tym momencie musimy chwilę zaczekać, żeby odparowała woda i alkohol, który znajduje się w winie, a pozostał smak.
I kolejne dajemy teraz nasze krojone pelaty.
Pelati. Pomidory pelati też nie są wielkim problemem. Możemy je zakupić w każdym markecie w naszym mieście.
I teraz
Ok, wszystko ze sobą dobrze mieszamy. Za momencik będziemy doprawiać. Pamiętajcie o tym, aby na początku gotować na dosyć wysokim gazie. Natomiast później po dodaniu pomidorów oraz wina odrobinę zmniejszamy, żeby nasz sos mógł w delikatny sposób się dogotować.
bardzo ważne, teraz dajemy trochę sól morskiej. Nie za dużo, dlatego te kapary już są trochę słone. Te anchois jest trochę słona i te oliwy są bardzo też słone i dajemy bardzo mało soli.
Kochani, w kwestii makaronu, my akurat w tym momencie będziemy używać makaronu bavette. Si?
Bavette, sì.
Bavette.
Ja daję zawsze trochę pieprz, trochę.
Jest to rodzaj spaghetti, ale bardzo cieniutkiego. Bardzo, bardzo przyjemny makaron. Oczywiście możecie dodać taki makaron, na jaki tylko macie ochotę. Można przygotować to danie z makaronem penne, możecie robić spaghetti, możecie robić vermicellini. Nie ma to do końca znaczenia. Najważniejsze jest to, aby danie było smaczne i szybkie w przygotowaniu.
Ok, teraz istotne jest to, aby cała woda, która znajduje się w naszym sosie, zarówno z pomidorów, jak i z wina, odparowała, więc potrzebujemy chwilę czasu na to, by nasz sos się zagęścił. To jest bardzo ważna kwestia, bo przecież nasz sos musi elegancko obtoczyć pyszny makaron.
No teraz, Michał, można rzucić te makarony, te linguine.
Ok, dajemy nasz makaron. Kochani, zawsze powstaje pytanie, ile dodajemy makaronu. My liczymy 100 gram na osobę, chyba że bardzo lubicie makaron, tak jak ja i Antonio. Wtedy na naszą dwójkę wrzucamy kilogram. Makaron gotujemy al dente, czyli na ząb, nie może być ani za twardy, ani za miękki. Wtedy jest najlepszy i najsmaczniejszy. Około 6-7 minut?
6 minut.
6 minut wystarczy. Nasz sos jest prawie gotowy, więc jest to świetny moment na to, aby dodać posiekaną natkę pietruszki. Przygotowanie sosu zajmuje około 15-20 minut. Przygotowanie makaronu około 7-8. Tak więc, jak widzicie, kuchnia włoska nie jest wcale kuchnią ani trudną, ani wymagającą dużo czasu. Przygotujecie to danie bardzo szybko, nie musicie używać żadnych proszkowanych sosów, ani innych dziwactw z torebek. Makaron jest już prawie gotowy, więc możemy rozłożyć miseczki.
Już wyłączę te makarony. Ja zaczynam. Nakładam te makarony do sosu.
Czyli tak jak w tradycyjnej kuchni włoskiej. Mieszamy wszystko razem, makaron wrzucamy do sosu, za chwilę to wymieszamy, żeby sos dobrze przylegał do makaronu. Nasze danie jest już prawie gotowe, mieszamy makaron z sosem i już za momencik powędruje do miseczek. Prawdę powiedziawszy, nie mogę się już doczekać tego momentu, bo gotując z Antoniem stałem się bardzo głodny.
Oni muszą teraz leżeć około minuta, półtora minuta do patelnia. Ten sos musi gryźć te makarony.
Okej, właśnie zbliżamy się do tego momentu najbardziej wyczekiwanego przez wszystkich, bo jesteśmy już bardzo głodni. Wobec tego nakładamy nasz makaron na miseczki, odrobina dekoracji i siadamy do stołu.
Ja, Michał, ja też głodny jestem. I voilà.
Gotowe.
Gotowe. Idziemy jeść, Michał?
Idziemy jeść, ale zanim pójdziemy jeść właśnie.
<laughs> Salute!
Salute!